Dobry lot i teraz z malutkim opóźnieniem, ale to ze względu właśnie na wysyłki na wspólne gołębniki, na zimowe, na Superstar, na Korabie. Zresztą o tym nagram jeszcze osobny taki filmik na szybko, ponieważ jest tam kilka drużyn, a jest szansa, żeby wyprzedzić Niemców, żeby powiedzmy za granicą na Superstarze było najwięcej polskich gołębi, jeżeli chodzi o reprezentacje narodowe. Także jeszcze teraz dosyć mocno pracujemy nad tym, żeby jak najwięcej tych gołębi zebrać, rozpromować to. Także myślę, że jeszcze zrobimy jeden filmik, a oprócz tego no to teraz właśnie zajmiemy się tymi wynikami. Teraz już dużo takich dalszych lotów, można powiedzieć, miało miejsce i tak zaczniemy może yy, na przykład Fauna Orhelui, finał pięćset pięć kilometrów. Tutaj już lot finałowy, dwudzieste drugie i pięćdziesiąte trzecie miejsce Maziarz Racing Team, miejsce pięćdziesiąte dziewiąte Paweł Dąbrowski. Odbył się również bardzo ciężki finał na Rimini, czterysta dwadzieścia kilometrów, można powiedzieć, że wręcz, wręcz taki, wręcz taki, można powiedzieć, katastrofalny, aczkolwiek tutaj też udało się odbić piętnastego gołębia z finału, również Maziarz Racing Team. Kolejny lot konkursowy, jaki miał miejsce, no to Korabia, sto piętnaście kilometrów, pierwszy lot konkursowy w Rumunii, czternaste miejsce Dąbrowski Paweł, miejsca czterdzieste czwarte i pięćdziesiąte szóste Babijski Mariusz i miejsca, miejsce dziewięćdziesiąte ósme Dąbrowski Paweł. Kolejny lot, jaki miał miejsce, to Albania, derby Albania, sto piętnaście kilometrów, tam gołębie mają bardzo ciężko, latają przez wodę, także można powiedzieć, spodziewam się, że będzie dosyć ekstremalny sezon i miejsca dziesiąte, czternaste, czterdzieste piąte i osiemdziesiąte siódme Maziarz Racing Team. Kolejny lot odbył się również na y, Pobiednik Beogradzki, Pobiednik Belgrad, wspólny gołębnik w Serbii. I tutaj pierwszy lot to było, bo już się odbyły dwa, właśnie nie zdążyliśmy o pierwszym jeszcze powiedzieć, sto dwadzieścia pięć kilometrów, miejsce czternaste Maziarz Racing Team, miejsce dwudzieste piąte Cudek Dolot Team, miejsce trzydzieste siódme, czterdzieste siódme Maziarz Racing Team, pięćdziesiąte szóste Kardaś Michał, sześćdziesiąte ósme Michalski Seweryn, miejsce siedemdziesiąte Maziarz Racing Team i miejsca osiemdziesiąte drugie i dziewięćdziesiąte ósme Bocheńczak Jan Giewont. Kolejny wspólny gołębnik był to półfinał na Ukraina Master i tutaj siedemdziesiąte czwarte miejsce Maziarz Racing Team. Kalimanczy pięćset dwadzieścia kilometrów, również bardzo ciężki finał i tutaj czterdzieste trzecie miejsce na, chyba tam wysłane było niecałe tysiąc czterysta gołębi, czterdzieste trzecie miejsce Maziarz Racing Team i ten gołąb również na dwa tysiące siedemset gołębi został siódmym asem na tym, na tym wspólnym gołębniku po wszystkich lotach trzysta, tam wiadomo, te powyżej trzysta, tam nie licząc tych krótszych było trzysta, trzysta siedemdziesiąt i pięćset dwadzieścia kilometrów, także dosyć fajne osiągnięcie. Rok temu mieliśmy szóstego asa na tym wspólnym gołębniku, w tym roku siódmy, także można powiedzieć, że tak równo w miarę. Odbył się kolejny lot tutaj, najlepszy chyba lot w sezonie, jeżeli chodzi o polskie gołębie, o ilość gołębi w pierwszej setce na beogradzkim pobiedniku, właśnie Belgrad, <clears throat> sto siedemdziesiąt kilometrów, mimo bardzo ciężkiego lotu, miejsce trzynaste zajął gołąb z naszej hodowli Maziarz Racing Team, miejsca piętnaste i czterdzieste drugie Kardaś Michał, czterdzieste szóste, pięćdziesiąte piąte Maziarz Racing Team, pięćdziesiąte siódme Michalski Seweryn, miejsce sześćdziesiąte Kardaś Michał, sześćdziesiąte trzecie Michalski Seweryn, sześćdziesiąte czwarte Maziarz Racing Team, miejsce sześćdziesiąte dziewiąte i siedemdziesiąte piąte Bocheńczak Jan z Giewontu, miejsce osiemdziesiąte Kardaś Michał, miejsce osiemdziesiąte dziewiąte Cudek Dolot Team. Kolejny lot, również półfinał na Europa Master, czterysta dwadzieścia jeden kilometrów. Tutaj dwunaste miejsce Cyfra Stanisław i miejsce pięćdziesiąte dziewiąte Maziarz Racing Team. Odbył się również lot na Algarve Great Derby sto sześćdziesiąt trzy kilometry, już drugi konkursowy. Tam ponad dwa tysiące dwieście gołębi było wysłane na ten lot. I tutaj też dziesiąte miejsce Maziarz Racing Team, czterdzieste siódme Płomień Leszek i miejsce sześćdziesiąte dziewiąte Szewc Damian. Również odbył się półfinał na Tatra Derby, w tym roku katastrofalna edycja, było ponad tysiąc osiemset gołębi, praktycznie ponad tysiąc gołębi zgubili już w okolicach stu pięćdziesięciu kilometrów z bardzo silnym bocznym wiatrem, no ale loty muszą, muszą odbywać się dalej. I tutaj jeżeli chodzi o półfinał trzysta trzydzieści kilometrów z lekkim wiatrem w dziób, miejsce pierwsze i miejsce szóste Maziarz Racing Team, także udało się wygrać już bodajże trzeci półfinał w tym roku. Także tak to właśnie wygląda. Jeżeli chodzi o loty, to został jeszcze Cartaxo, również katastrofalny w tym roku. Tam wiadomo loty, tak jak ja powtarzam, na derby Cartaxo w tamtym roku mieliśmy drugiego asa, ale loty są niesamowicie ciężkie w tym roku. W tamtym roku z pięćsetki w pierwszy dzień nie było żadnego gołębia, w tym roku z pięćset pięć kilometrów w pierwszy dzień zameldowały się dwa gołębie tylko, a reszta dolatywała na drugi dzień i tutaj właśnie zaraz rano zameldował się gołąb z naszej hodowli Maziarz Racing Team. Zajęliśmy czwarte miejsce na locie finałowym i ten gołąb został również, miał tak samo czwarte miejsce na trzysta siedemdziesiąt na locie półfinałowym, bardzo ciężkim. Przyleciał, przyleciały cztery gołębie, on szedł jako czwarty i został również drugim asem tego wspólnego gołębnika, także udało się zrobić, że w dwa tysiące dziewiętnastym mieliśmy tytuł drugiego asa i w dwa tysiące dwudziestym również zdobywamy tytuł drugiego asa, także na pewno powody do radości, że te gołębie, polskie gołębie z finału potrafiły się uplasować, czy to na półfinał wygrać, czy z finału to miejsce w pierwszej piątce, dziesiątce, także widać, że te polskie gołębie radzą sobie w tym roku bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Także tutaj jeżeli chodzi o te finały, tam jeszcze było derby, derby del Mediterraneo, teraz tak sobie przypomniałem, sto czterdzieści sześć kilometrów i tam trzynaste miejsce również zajął gołąb z naszej hodowli, czyli Maziarz Racing Team. I co tu więcej można powiedzieć? No teraz w tym tygodniu też powoli będą się odbywały kolejne loty konkursowe. Wiadomo, część wspólnych gołębników, jeszcze tam Sunny Beach w Bułgarii zostało, tak poza tym Grecja, Bułgaria zakończyła te loty, Portugalia, Hiszpania jest cały czas w trakcie. Będzie finał właśnie na Słowacji, w Czechach, w Rumunii na Europa Master. No teraz dosyć dużo tych lotów będzie takich, można powiedzieć, dalszych. Zdarzają się praktycznie w każdym miejscu, można powiedzieć, loty katastrofalne i bomby. W sumie nie ma żadnego wspólnego gołębnika, który przeleciałby bez, bez strat te loty konkursowe. Nawet na treningach z siedemdziesięciu kilometrów, tak jak przykładowo ostatnio Derby Brod dostał w cudzysłowie taką bombkę, gdzie z pięćset sześćdziesiąt gołębi chyba wysłanych, dwieście dwadzieścia czy dwieście trzydzieści nie wróciło z tak krótkiego lotu, niby odeszły na kierunek, a, a jednak coś, coś w powietrzu wisiało. Także sezon jest bardzo ciężki wszędzie, także tym bardziej wielkie gratulacje dla gołębi, które przylatują w tej pierwszej piątce, dziesiątce, setce. Tutaj nawet nie ma o czym gadać.
Gołębie pokazują się z bardzo dobrej strony. I tutaj też jeszcze właśnie, bo to póki nagrywamy ten filmik, to jeszcze od razu musimy jeszcze ten filmik, bo akurat sobie przypomniałem, że nie powiedziałem, bo tak właśnie sobie patrzę na kartce, że mi brakuje jednego nazwiska hodowcy właśnie i tak od razu sobie wejdę na internet i sprawdzimy wyniki, bo sobie właśnie nie zapisałem na kartce, ale już sobie teraz uzmysłowiłem, że też brały udział, tylko że ja właśnie teraz troszkę dłużej było, już zdążyły z Benzinga zniknąć te wyniki, dlatego nie, sobie nie odpisałem, ale już sekundka, żeby być, tak mówię, jak zawsze transparentnym. Odbył się jeszcze pierwszy lot konkursowy, wchodzi powoli, odbył się pierwszy lot konkursowy na derby Riachos, tutaj też o tym ze stu pięciu kilometrów, tutaj też polscy hodowcy, przede wszystkim hodowla Stępniewski bardzo fajnie poleciała i tak właśnie piąte miejsce Team Stępniewski L K K, miejsce trzynaste Maziarz Racing Team, miejsce dziewiętnaste i czterdzieste pierwsze również Team Stępniewski L K K, także też gratulacje w czterdziestce, w zasadzie w czterdzieste trzy gołębie uplasowane, także bardzo udany lot dla tej hodowli, cztery gołębie w pierwszej setce ogólnie z Polski, także to jeszcze bym sobie <laughs> zapomniał i także tu tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o wyniki na tych wspólnych gołębnikach w tym tygodniu, w zasadzie w tych dziewięciu dniach, ponieważ no, w niedzielę nie mieliśmy kompletnie czasu, żeby ym, nagrać te wyniki, także widać, że te gołębie wszędzie pokazują się na fajnym poziomie i miejmy nadzieję, że tą tendencję dalej utrzymamy, zwłaszcza że tak jak mówię, jest kilka wspólnych gołębników, na których też super radzą sobie gołębie z innych hodowli, także miejmy nadzieję, że ten wysoki poziom utrzymamy jak najdłużej do końca sezonu. Tutaj dla zainteresowanych też jest informacja, że za, za dwa dni już zaczynają się pierwsze treningi na wspólnych gołębnikach w Tajlandii, także już można powiedzieć, że z tego sezonu wrześniowego wchodzimy lekko w ten sezon, z sezonu wrześniowego, takiego można powiedzieć jesiennego w Europie wchodzimy już w ten zimowy sezon w Tajlandii, a przy okazji jeszcze osiemnastego września i dziewiątego października zawozimy ostatnie transporty na Superstar Rumunia i na Korabia, także zapraszamy również do udziału, ale to jeszcze nagramy taki osobny filmik dla zainteresowanych, ponieważ tam zostało kilka miejsc, a naprawdę miejsca takie, w które warto zainwestować, bo wiadomo, że tam gołębie głupią na podlotach nie będą gubione i tak dalej, także godne takie polecenia. Przez zimę praktycznie się organizuje około na ten moment, gdzieś jesteśmy przedstawicielami ośmiu dziewięciu wspólnych gołębników, ale z racji tego, że wiemy gdzie, jakie są nagrody, obsady, opłaty, transparentność, treningi i tak dalej, jak się zajmują, promujemy tylko te dwa wspólne gołębniki, chociaż moglibyśmy promować, tak jak mówię, dziewięć, ale to ze względu na to, że te zimowe gołębniki nie są w mistrzostwach świata, my to wiadomo, tak jak nasza hodowla, my zimowe wspólne gołębniki tam wysyłamy kilka sztuk i traktujemy przede wszystkim w formie selekcji, wysyłamy z tych gołębi, które nie zawsze się sprawdzają, także można powiedzieć, że my to traktujemy treningowo, właśnie przygotowanie do mistrzostw świata, tak jak można powiedzieć letnie Grand Prix w skokach narciarskich, to jest przygotowanie do zimy, aczkolwiek przez zimę również jest wielu hodowców, którzy wysyłają gołębie, latają sobie w oddziale a nie mogą tych gołębi wysłać, a tutaj po wdowcach, czy te późniaki, nawet myśmy jeszcze dwa dni temu zaobrączkowali swoje młode, które będziemy wysyłać na te zimowe wspólne gołębniki, także tutaj jest taka fajna, ciekawa forma rywalizacji. Loty zaczynają się praktycznie po Mikołaju, kończą, kończą trzydziestego marca, także nic tylko wysyłać i serdecznie zapraszamy do kontaktu. Powodzenia dalej, dobry lot.